Możemy sobie chyba szczerze powiedzieć, że ubiegły rok był jak emocjonalny poligon. Trudny, burzliwy, nieprzewidywalny. Rok 2026 również nie będzie zbyt spokojny. Już styczeń wszedł z mocnymi energiami i pokazał, że na niebie spokoju na razie nie będzie. Ale wcale nie musisz płynąć pod prąd. Planety nie chcą Cię zatrzymać, one jedynie wymuszają konieczne zmiany. Aby przejść przez ten proces jak najlepiej, potrzebujesz swojej osobistej mapy drogowej. Ta mapa zapisana jest w Twoim horoskopie, a ja mogę pomóc Ci ją odczytać. Na sesji astrologicznej sprawdzimy, w których obszarach Twojego życia czekają Cię zmiany, gdzie te mocne energie zadziałają jak wiatr w żagle, a gdzie trzeba będzie postawić jasne granice. Pomogę Ci przygotować się na te wyzwania. Zapraszam Cię serdecznie na astrologiczną sesję. Razem ustawimy Twój astrokompas na ten rok.